No i Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie i witam was w kolejnym odcinku ze wspaniałej gry Trackmania dwa Stadium z moim serdecznym przyjacielem, ten za dużo powiedział, konkurentem
<laughs> Co za wuj. No cześć.
Purposzem, witam.
Ty, to się, to się da się przejechać. Siódme miejsce.
To się da przejechać, tak, tak.
Też zeskakujesz najpierw na, na prawo?
Tak, najpierw sobie zyska, co ja będę się tam. Chociaż dużo osób od razu leci w lewo.
Widziałem, widziałem, widziałem.
Tylko ja tak nie potrafię.
Ja również. Za słabi jesteśmy po prostu.
Tak, zdecydowanie.
Macie po-, powód do tyrania nas w komentarzach aktualnie u Huntera, także... Bo wiecie, łatwiej jest, kiedy ma się powód. Ja sobie zdaję z tego sprawę, także ja, y, po prostu dajemy wam te powody, żebyście mieli za co nas tyrać.
No, dokładnie.
Tacy dobrzy z nas ludzie. No?
Taka, taki, taki wiesz, roast me w wersji youtuberskiej takiej.
Mhm, mhm, mhm. Dokładnie. A inni na przykład, in, inni youtuberzy nie dają wam powodów, żeby tyrać, tylko musicie sobie ich szukać.
Wiesz co? Nie, nie, nie. Znajdźcie, znajdźcie youtubera, który wam pozwala, a powyzywa mnie. Ej, przeskoczyłem!
Co przeskoczyłeś?
Przeskoczyłem przez tę platformę od prawej do lewej. I tą strefę bezsilnikową przeskoczyłem.
Aha, to się tak da?
Tak, zrobiłem to. No ja mam dziewięć dwadzieścia czas. To jest pretty damn good czas.
A jak to się robi się?
No to jedziesz tak od prawej mocno i delikatnie musisz się wybić, tak jakby na tej rampie.
Aha, dobra, te, te, też to zrobiłem. Ale takiego czasu nie zrobiłem. E, wiesz, jak to musisz zrobić? Po prostu e, wyżej podjechać na tą tra-, tra-, tram-, trampolinę.
Tak, dokładnie. A potem tylko, żeby cię dobrze skleiło i...
Ale...
I lecisz.
Lecisz! Jak Adam Małysz.
Kyc.
Wie-, wiesz, co, wiesz, jakie przerażenie? Ja chyba ci to mówiłem, ale po prostu mnie przerażenie wzięło ostatnio, że pytałem ludków, a oni nie wiedzą, kto to Adam Małysz, nie?
No.
To nowe pokolenie.
Co? Nie opowiadałeś mi tego.
No. No ci mówię, że no normalnie...
O Jezu, to, kto to tak?
No dużo, dużo.
Ja pierdolę.
A, ten, ten, no słyszałem kiedyś o nim. No, na tej zasadzie.
Kurwa, słyszałem kiedyś o nim.
No bo, no bo wiesz, no za, za czasów dziecków yy, to...
O nie, no serio pobiłeś mnie o sześć tysięcznych?
No sorry. Za czasów dziecków to... O, trochę więcej cię teraz pobiłem. Yy, to no tak, oni... Oni, wiesz, oni nie znali tych sukcesów. No nie byli świadkami sukcesów Adama Małysza, które myśmy oglądali z wypiekami na twarzy.
No.
Przecież to było, Jezu, każdy siadał przed telewizorem, żeby tylko...
Wtedy każdy normalnie skakał na nartach.
Dokładnie, no.
Wszyscy...
jeden zero dla ciebie.
A dziękuję. Wszyscy byli wtedy ekspertami od, od skoków narciarskich.
Tak. I to bardziej niż w piłce nożnej bym powiedział chyba.
Ja...
Bo piłka nożna tam tak, tak chujowo szła, a...
Tak, znaczy to...
A ojejku. A skoki to o panie.
Znaczy, bo powiem tak, yy, pięknie to yy, Szaranowicz w swoim ostatnim, kiedy oddał ostatni skok yy, Adam Małysz.
Tak, też to oglądałem.
I piękne to jest, co on tam powiedział o Adamie Małyszu, że poza tym, że był największym sportowcem w historii skoków narciarskich, jaki kiedykolwiek istniał, zresztą do tej pory tak jest, no może i w sukcesach y, ogólnych już nawet go dogonił trochę y, <clears throat> Stoch, to no to Małysz był tak powtarzalny i tak nie, tak nie do pokonania przez cztery lata, że, że, że to w ogóle no, graniczyło z absurdem.
Mhm.
No, on koleś pobija rekord o metr i po prostu mało tam się nie, nie posika, że pobił metr, a Małysz skacze i siedem metrów pobija ten sam rekord w tym samym dniu. No przecież to, to były to, to po prostu absurdalne przewagi. No i pięknie to Szaranowicz ujął wtedy o tym, że, że to nie był tylko fenomen sportowy, ale również socjalny, który był naszym niejako mm, ambasadorem na, na cały świat. No, wszyscy Polskę wtedy poznali, jak, jak, jak Adam zaczął skakać. No.
Mhm.
Także bardzo was proszę, ci, którzy nie słyszeli o Adamie Małyszu, choć to siara, żeby zajrzeli, kim był Adam Małysz, bo to, to jest jedno, to uwierzcie mi, że o Adamie Małyszu będą się, yy, będą się wasze dzieci uczyć na pewno.
Proszę to nadrobić.
Tak jak się o Kazakiewiczu uczą, to, to będą się uczyć o Adamie Małyszu.
No. Adam Małysz to był spoko gość. Znaczy dalej jest. Dalej żyje.
Tak, tak, tak.
A wtedy jak się skakało i wiesz, i był ten Martin Schmidt, Matti Hautameki, Janne Ahonen, Simon Ammann bardzo wtedy tak przeszkadzał.
Znaczy w, w sumie mm, powiedziałem, że jeden z największych sportowców, to jeden z największych sportowców, bo faktycznie chyba więcej sukcesów znacznie i dużo lepszym technikiem i tak dalej, i tak dalej był Janne Ahonen czy Nykänen. No ale, ale, ale Małysz na pewno zapisał się wielkimi zgłoskami i na pewno był, dobrze nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to był jedyny sportowiec, który trzy lata z rzędu zdobył. Tak, to był, chyba tak było. Nikt jeszcze w historii skoków narciarskich nie zdobył Pucharu Świata trzy lata z rzędu, a Małysz to zrobił.
No.
Co prawda nigdy nie zdobył pierdzielonego złota olimpijskiego, za którego nie cierpimy Simona Ammanna,
Tak.
który
Wtedy to było w Salt Lake City, nie?
nie tylko, bo on dwa razy to zrobił.
W sensie Simon Ammann był e, raczej przeciętnym skoczkiem e, aż do momentu, aż przychodziły Igrzyska Olimpijskie i wtedy e, Małysz był najlepszy, najlepszy, najlepszy i Simon Ammann na Igrzyska Olimpijskie bang! Cztery złota na dwóch <laughs> Igrzyskach Olimpijskich. I nawet były, pamiętam, tytuły gazet, pierdzielony Harry Potter znowu nam to zrobił. Bo on miał ksywę Harry Potter, bo no, tak wyglądał trochę.
Mhm.
<laughs> Harry, znaczy wygląda jak Harry Potter.
Jak Harry Potter powiadasz.
No. Zaraz mi się roz, rozgadali o...
To niezły Harry Potter. Dobrze, jest przynajmniej tytuł odcinka jakiś. A ludzie lubią, jak my se gadamy tako.
O Adamie Małyszu słów kilka. I bęk. Nie, w ogóle nie mogę tego z dobrym czasem przejechać. Kompletnie mi ta plansza nie leży. To jest jakiś, jakaś czarna magia dla mnie, nie?
Na przyspieszaczu po prostu trzeba hamować, nie?
O! To mi chyba teraz dobrze wyszło. Aha, ale to spieprzyłem.
Tak jest przyś... No, ten skok tutaj jest dosyć problematyczny. Jak tam, powiedz, dieta idzie?
dziewięćdziesiąt dwa kilo mi dzisiaj pokazała moja, e, moja waga.
O kurde, to już mnie przebiłeś.
Bo gdyż... O! Zrobiłem, ale jedenaście trzysta i to o sekundę poprawiłem, także nie, nie leży mi ta plansza zupełnie. E, tak, dietka, jestem bardzo zadowolony z siebie, ponieważ zszedłem z pudełkowej diety, zacząłem ćwiczyć i sam sobie gdzieś tam dobierać dietę. Bardziej nie patrzeć na kalorie, tylko na faktyczne zapotrzebowanie, żeby się najeść do syta, ale nie z łakomstwa i żeby dużo ćwiczyć.
No.
Łącznie z tym, że zamieniłem każdą możliwą okazję z pojechania do urzędu w pójście do urzędu i tak dalej, i tak dalej. No i leci w dół. Swoją drogą na swoim Instagramie, na którego serdecznie zapraszam, ja Purposz.
<laughs>
Ostatnio wstawiałem nawet nowe ciuszki, które sobie raczyłem zakupić ze względu na to, że wreszcie mogę poeksperymentować, bo tak to trzeba było się ubierać na czarno i ukrywać brzuch. A teraz już, a teraz już mogłem sobie troszkę pofolgować w kolorkach i innych elementach ubioru.
O proszę.
A twoja dieta jak?
Yy, no powiem ci, że bardzo dobrze. Bardzo lubię moją dietę ze względu na to, co się je. Ostatnio na przykład z kobietą poszliśmy do Whiskey in the Jar. Kojarzysz może?
Oczywiście.
I zamówiliśmy sobie tego stejka największego, kilo dwieście.
Mhm.
I we dwójkę sobie zjedliśmy. Ona zjada z buraczkami, z serkiem feta, a ja zjadłem sobie z miksem sałat.
Mhm.
I do tego masełko ziołowe. I to było przepyszne.
Mhm. Przyglądałem się nawet tej diety, diecie ketogenicznej.
No.
Z tym, że sporo tam jest jeszcze kontrowersji z nią związanych, ze względu na... No trochę jak z dietą białkową. Lepiej, lepiej w ciągu do miesiąca zrobić sobie miesiąc przerwy i znowu wrócić na miesiąc. Ze względu na jakieś tam obniżone wa- wartości odżywcze, ale słyszałem też, że faktycznie jest turbo skuteczna. O matko boska, jak mam tu wjechać?
To chyba trzeba było w bok jechać, bo chyba my to jeździliśmy.
Mhm.
Jaki masz local record?
osiemnaście dziewięćset siedemdziesiąt trzy.
No to ja mam siedemnaście. To jeździliśmy. Tak, to się jeździło w bok.
Mhm, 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 kojarzę.
Nie, nie, nie prosto.
Także nie wiem, czy czytałeś o tym, ale postaraj się sobie doczytać. Nie ze względu na to, żebym cię straszył, tylko po prostu no, warto chyba wiedzieć, jeżeli to tak działa, że faktycznie jest to super, ale nie dłużej niż miesiąc, bo potem jakieś problemy tam z nerkami, coś.
Nie, jeżeli chodzi o nerki, to wystarczy, że będziesz pił dużo wody. I tam wiadomo, że jakiś y, witamin też y, brakuje, to trzeba sobie dobierać. Tak jak na przykład przy diecie wegańskiej bodajże jest deficyt y, chyba witamin B. Coś takiego, o ile dobrze pamiętam.
Mhm.
O, o, prawie, prawie dobrze wleciałem na metę, ale trzecie miejsce i tak jest. I nowy ten, P B chyba.
O, widzisz. No tak czy siak, y, właśnie czytałem i y, problem bardziej polega na tym, że ja jestem po trzech miesiącach diety, jakkolwiek, jakiejkolwiek, jestem bardzo zmęczony takim mm, specyficznym jedzeniem.
No, to...
Wiesz, o czym mówię, że i po prostu ja na, na dzień dzisiejszy wolę y, policzyć sobie kalorie i zjeść nawet tą bułkę z rana, gdzie mi brakowało strasznie pewnych, y, wiesz, produktów, niż, niż kombinować coś nowego.
Mhm.
Chociaż nie wykluczam, że za miesiąc na przykład, jak już odpocznę sobie z powrotem od diety. Kurde, no jakiego laga miałem teraz.
Też miałem przez chwilę laga. O kurwa, wyrzuciło mnie.
To, że sobie nie przejdę na keto, nie?
Pierwszy tydzień jest dosyć ciężki.
No osłabienie słyszałem i tak dalej.
Nie rób takiej... Tak, ja miałem taki zjazd kompletny, że mówię, a zdrzemnę się pół godziny, pyk, dwie.
Zawrot. No właśnie, no z czegoś to też musi wynikać, nie? A przede wszystkim, no właśnie.
No z tego, że się cukru pozbywasz, nie? Z organizmu.
Co prawda ja bardzo przez długi czas w ogóle wykluczyłem wszelkiej maści, kurde prawie, wszelkiej maści węglowodany, więc ja i tak można powiedzieć jestem na pół keto. Mm, teraz dodaję gdzieś tam i to też żytni chleb z rana, dwie kromki, więc nie ma tragedii. Ale tak w myśl ketogenicznej diety sobie już chyba od dłuższego czasu radzę. Ale powiedzmy, że gdzieś obok ketogen- ketogenicznej diety jestem, ze względu na to, że no na przykład no bardzo dużo mięsa, nie? Wolę się zapchać mięsem niż węglowodanami.
Tak. Tak.
Kurde!
Ale przeleciałem, teraz zrobiłem piętnaście z siedemnastu. Jak jesteś na tej spirali, włącz sobie F trzy i odpuść gazu.
Tak.
I wtedy bardzo ładnie wlatujesz. Tę pierwszą metę po lewej czy po prawej.
To znaczy powiem ci, że ja to na pełnym gazie jestem w stanie wjechać w metę.
O.
Tylko że takim specyficznym ruchem, tylko że no już któryś raz z rzędu nie trafiam, nie?
Ale to jest do zrobienia na milion procent. I stąd pewnie jest sto czternaście sekund. Na rekordzie. A i znowu przeleciałem milimetry nad metą.
No. Chociaż widzę, że jak odpuszczam gazu, to miałbym czas taki yy, czternaście siedem, siedemset, coś takiego.
No widzisz. Ojej, ojej.
No i zawsze przywalę w tę metę.
No nic, no to teraz ja. <laughs>
No, no to serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Wszystkie instrukcje macie później, troszeczkę będzie nie po kolei, bo u mnie jeszcze w niedzielę prawdopodobnie będzie trackmania, u Purposa będzie we wtorek, także też wbijajcie. Także kaca was widzowie, do następnego, trzymajcie się, and yo.
A ja sobie nagrałem twoje pożegnanie, żeby tak